Proszę mnie puścić, proszę wziąć te kajdanki z moich pleców.
Proszę pani, bo
Błagam, proszę wziąć te kajdanki.
uprzedziłem panią o tym, że ma się pani uspokoić.
Te lekarstwa są bardzo ważne. To są na przeciwbakteryjne.
To proszę mi pokazać, które.
No jak mogę pokazać, jak ja nie mam ręki rozwiązane? Co pani wzięła ze mnie? Przestępstwo zrobiła?
Pani Danuto, ja już mówiłam, my nie będziemy...
Proszę mnie puścić, bo ja jestem chyba chora na serce.
Gdzie są...
Tam u góry mam moje lekarstwo, chodź pani.
Ale gdzie są męża lekarstwa, się pytam.
Tu jest lekarstwo bardzo ważne.
To?
Tu pani ma, proszę wziąć u góry. Proszę mnie puścić z tej... Weź mnie pan z tego.
Które?
Weź mnie, weź mnie pan z tego, bo ja mam serce chore.
Pani się uspokoi.
Weź pan to.
To jest ważne?
Będzie pani spokojna?
Weź to pan. Tu jest ważne, u góry to jest ważne.
To?
Nie, to u góry.
Które? To?
To, niech pani naciśnie. Naciśnie. Jak mogę nacisnąć?
Dobra, nacisnąć nie, no po co nam to, skoro to jest ważne, zabierzemy po prostu, bo my będziemy na chwilę jechać do kliniki. Pani miała to dowieść.
Jakim rowerem? Po stanie zawałowym mam wziąć?
Przecież pani mówiła, że taksówką pojedzie pani zawiozą i dowiezie.
Byłam w Kłodzku, byłam u pani prokurator.
No.
I pani co powiedziała, że ona pomyliła się i przepraszała mnie.
Niemożliwe.
Przysięgam. Niech pan mi wierzy. Niech pan zadzwoni do taksówkarza. Ma pan tutaj numer telefonu taksówkarza. Dzwoń pan.
Dobrze, proszę panią, proszę jeszcze tam są jeszcze leki.
Nie, tam już nie ma nic.
Ale my mamy, pan prokurator
To są moje leki. Chodź pani tu. Chodź pani tu.
kazał zabezpieczyć.
Weź mi pan to z ręki.
Będzie pani spokojna?
Będę spokojna, proszę wziąć. Wziąć mi to wziąć.
Ja napiszę w protokole, że pani utrudniała czynności, w związku z tym zostały założone pani kajdanki na ten.
Przysięgam, przysięgam panu, rozmawiałam dzisiaj z panią prokurator, jak ona się nazywa. Mam tu numer telefonu od niej. Sprawa, która. Przysięgała mi,
Niemożliwe, bo pani prokurator by powiedziała nam, że normalnie tego nie realizował.
nie, ała, ścisnęła mi pani.
No to przepraszam, ale muszę otworzyć.
Au, boli to strasznie.
Przepraszam, już. Się pani będzie lekarstwem. No pani...
Proszę mnie puścić. Boże, przecież to mi pani robi z tą ręką. Ała, Jezu, kochany, no co pani robi?
Ojej, proszę pani Danuto.
Ściska mi pani. Jezu, kochany, co tu pani zrobiła? Ała! Skręcamy schody, ciało pani mi wcisła.
To proszę się uspokoić.
O, chodź pani, co pani mi zrobiła. O Jezu. Chodź pani.
Dobra, drugą otworzymy to, dobrze?
Oj,
Już będzie pani spokojna?
ja jestem spokojna.
No nie była pani
Nie
O kurde,
spokojna.
jest pani spokojna.
szóstej wyszli. Chodź pani.
Nie, poczekaj pani, odpina pani to. Gdyby pani była spokojna, nie utrudniamy.
Ale pani wyobraźnia, co ja robię w szpitalu.
My mamy nakaz przeszukania, o który pani...
I właśnie robimy bazę tego sosu.
Ale my nie nie pani lekarz.
Oraz zrobię sałatkę. Zrobię sałatkę z fasolki, z filetowanego grejpfruta, z płatkami
Po co to pani lekarz?
Piórkami kokosowymi, prażonymi i to będzie petarda smakowa. Cieszę się bardzo.
Patrz, sos do woka, gotowy, tylko wiesz.
Tak, mamy garnek do woka, ale jeszcze nic nie robiliśmy.
Troszeczkę. Tak, teraz do tego dorzucę kurczaka, dobra?
Chcesz, żebym spytała, co słychać u twojej małżonki?
Myślę, że tak.
Tak.
Trzeba nadzorować troszeczkę
Właśnie, odciąłaj maseczkę, żeby rozpraszał sam czasami.
A ja się biorę lekarstwo, proszę zobaczyć.
Dobrze, ja wam tu nie
Proszę wyjść z mieszkania.
Jeszcze po dokumentację medyczną, bo tam
przeszkadzam.
Nie ma pani.
znalazłam. Jeszcze pani Danuto.
Proszę mi wyjść z mieszkania.
Mrożenie bawimy teraz tak, wiesz, słodziutko.
Proszę wyjść.
Super. A co tutaj się
Proszę.
Słucham.
zadziało w tym woku?
A, kochana, tu się teraz robi mięsko.
Słucham panią. Gdzie pani jest? Gdzie pani w ogóle wchodzi?
Z tym sosem, zobacz, mam sos do woka.
Jakim prawem pani mi wchodzi?
Możesz wykorzystać do zupy, do dania
Gdzie pani jest?
Sypialni.
głównego, a nawet do przybrania barw wojennych.
Ty też jesteś bardzo oryginalny.
Ja jestem mega oryginalny.
Michała, to jest Azja syn Tuhajbeja.
Że co?
I jego esencja, dobra, nic, już zapomnij, zapomnij.
Ty chcesz pogadać, to gadaj po naszemu, nie?
A, dobre, dobre, pogodą po waszemu.
A nie tam, no. No i to oczywiście, co logiczne, to będzie azjatycka potrawa z Bytomia. Rozumiesz?
Dobry.
Typowo azjatycka z Bytomia.
A jak ona by się nazywała, gdyby była z Sosnowca?
Proszę mi wyjść z domu i pieniądze moje zostawić.
Za granicą. Nie wiem. Słuchaj, co robimy? Robimy mięso na razie.
To ja zapytam, co jeszcze jest w tym sosie, jakie składniki.
No kochana, no cała Azja, wiesz? Cała Azja.
No, po karetkę do mnie.
Teraz słuchaj, tu mamy mieszankę chińską. Ja to połączę ze sobą, ale nie naraz. Najpierw mięso chwilę.
Proszę mi wyjść i nie szłepać mi po mieszkaniu, bo jak mi zginą pieniądze, to ja panu oskarżę.
Bo te mieszanka chińska to robi szybciuteńko.
Rozumie pan?
Błyskawicznie, tym bardziej, że to jest fajne.
Tu jest koleżanka.
Nie wiem.
Słuchajcie, taki jest temat
Tu jest, no.
Proszę mi natychmiast opuścić moje mieszkanie.
mrożonki, mrożonki. Prawda jest taka, że dzisiaj mrożenie to już nie jest to mrożenie sprzed lat.
W tej chwili. Proszę wyjść.
30 sekund i warzywa są zamarznięte, zachowują wartości, witaminy, zachowają swoją strukturę, ale zrobią
Proszę, nic ja nie biorę, proszę ściągnąć dokumenty. Proszę wyjść! Natychmiast proszę wyjść z mojego mieszkania.
Proszę mnie nie popychać, bo znowu pani, bo pani też dostanie zarzut
Proszę wyjść!
Wygląda to tak, jakbyś miał
Tak?
za nietykalności.
Proszę mi wyjść. Ja bardzo proszę.
To jest postanowienie prokuratorskie.
Proszę mi wyjść z mieszkania.
Mamy dokonać przeszukania.
Tu mieszkam.
Już pani o tym powiedziałem.
Ewa Wojtyczka jest właścicielką, a pan Demerecki napisał, że odsprzeda Heniek Wojtyczka.
Pozdrowienia!
Dokumenty sfałszował.
Pani Danuto, proszę się uspokoić.
Wszystko.
Słuchaj, nie soliłaś wody Jarek, nie?
Pani mąż może w każdej chwili umrzeć. Czy pani to rozumie?
Ja wiem.
Witaminy.
Wyście do tego doprowadzili.
Nie, to pani miała dowieźć mu leki.
Wyście doprowadzili.
Pani się zobowiązała, że te leki dowiezie.
Nie. Nie, proszę panią. Heniu, policja tu jest.
A poza tym pani
Żandarmeria tu jest.
obowiązku było te leki wydać.
Wzięli sami leki do domu, skajdowali, nie wiem, nawet mój Voltaren wzięli na mój kręgosłup. Wszystko.
Są bardzo sexy.
Hejo.
W ogóle ludzie gotujący są sexy.
Wszystko pozabierali, wszystko z komody, moje lekarstwa. I moje pieniądze, wszystko.
Chodzi nam A skąd wy jesteście?
Rozumiesz? Jakieś To są tutaj ta pani jest, jeszcze mi krzyknęła ręką.
Nie, jakoś tak radą.
Heniu, pomóż mi, błagam cię, wywieź mnie stąd. Pomóż mi, pomóż mi.
Wszystkie cebule?
Pomóż mi.
No, inteligentnie odpowiedziała Adriana. Oj, tam daj spokój, ja się tu czuję, wiesz, jak wśród przyjaciół, nie muszę ale tak, masz się czuł.
Pomóż mi.
Strony, nikt tego nie ogląda, zero publiczności.
Sparaliżowana jestem. Heniu, pomóż.
Tu i o jakiejś tak w ogóle nie ma co się przejmować tymi milionami, które nam patrzy na ręce, to znaczy wam.
Zabierz mnie stąd, ja chcę do domu, dowiedzieć. Macie dowód osobisty od mojego męża? Gdzie jest dowód osobisty od mojego męża?
Pani nie dała.
To są moje lekarstwa, proszę mi zostawić moje lekarstwa, kiedy go nabierze.
Pani Danuto, wszystko co nie będzie,
Na osteoporozę. Heniu,
Bezglutenowy, który
Heniuś,
wszystko co nie będzie ważne, odwieziemy pani.
Heniu, moje lekarstwa, proszę mi zostawić jedno pudełko, to są podwójne lekarstwa.
żebyśmy mieli siłę, a nie się ociągali.
Heniu, ja mam 67 lat, człowieku, ja to po zawale.
No dobrze.
Bazę sosu zrobioną.
Jezu!
Pani Danuto, pytam się ostatni raz, czy są tu jeszcze jakieś inne leki?
Sojowego, wody i voilà. Gotowe, szybkie, szybkie, pyszne.
Heniu, ja chcę do domu, błagam cię, zabierz mnie.
Tak, ale z tego, co nam zostanie po połowę tej antrykotu z fasolką, z cebulką, z tym sosem odłożymy.
Błagam, Heniuszku.
I znowu wiem, że Danusia, ja lubię pokazywać triki na za chwilę, triki z Ameryki.
Każda mi szuka po barku, Heniuś, po meblach, Heniuś, co ja jestem za nim?
Czyli zrobię sałatkę z filetowanym grejpfrutem i z wiórkami kokosowymi.
Pan Jezu!
Zostało ci 12 minut na twoje wszystkie triki i szaleństwa.
Heniu, przyjdzie mi wreszcie mi zrzucali.
No dobra, tam dym rydy. Maciej,
Kajdankami, ja mam śmieci wyrzucić.
Moja żona pracuje w firmie obsługującej firmy transportowe.
Bo już wystarczy.
To obsługuje klienta na co dzień i pomaga rozwiązywać wszelkie wszelakie problemy.
Zabierz mnie, Heniu.
Czyli w dozorach socjalnych.
W dozorach socjalnych, dokładnie.
Proszę.
Napisać maila, zadzwonić i będzie załatwione.
Heniuszku.
To właśnie.
Tak to jest z nią.
Czyli jeśli chodzi o cuda, trzeba się udawać do Eweliny.
Tak, tak, tak.
Tak. Mhm. Dobrze, to na razie wygramy
Koniecznie. Jakiś dokumencik.
Szacu?
pewnie. Ewelina, czym zajmuje się twój małżonek?
Ta kobieta i ten gruby facet.
Planuje. Planuje. Tak, on bardzo dużo no, planuje sobie i na przykład ma coś sprzedać, będzie zapotrzebowanie, taki biznesplaner właśnie planuje, ale
I ta dostał gumę gryzie. Przycisła mi jedną ręce. Ja nie wiem, na psychopaty, bo całą rękę jeszcze przycisnęła. Mnie to mnie głowa boli dzisiaj.
Wieczorem na kanapie, wiesz.
O Boże.
planuje liczycie. To też, tak. Jeśli chodzi o jakiekolwiek plany, to...
Ja to obiecanie tutaj do buta i mi wyłazić, ja dopiero posprzątałam.
A jeśli chodzi o plany właśnie waszego związku, to głównie on jest takim głównodowodzącym.
No, co?
Głównodowodzącym nie powiedziała, natomiast jeśli chodzi planować...
Mateuszu, przyjeżdżaj jak najszybciej, błagam cię.
Czyli żyją jedni głową jest on.
Ja wezmę normalnie swoje prawdziwe ludzi, wszystko zlikwiduję, żeby ich tylko nas zawieźli do
No, warto podsłuchiwać raz na czas.
Mysia, pysia, pytaj
kliniki. Bo oni normalnie do laboratorium zabierają stąd.
Mysia, pysia, ty uważaj sobie. Co?
Tak?
Ja nie minuty
Nie,
Ewelinka wyszła
nie chcę
nie, nie.
za mąż, jak Maciek usłyszy tą mysie, pysie, to wiesz, ci to te warkocze ci
być, błagam cię.
Chciał
ściągnie
Nie wiem, czy na
wyszłam
z głowy.
Polsce sprawić, nigdy to jeszcze taka banda mi tu wejdzie do mieszkania.
za mąż, zaraz wracam. Dobra. Żegnamy.
Jezu.
Zaraz wracam.
Dobra, myszo, kochana, dawaj łyżkę. Co tam? Co się dzieje?
Kogo? Dobrze, no proszę bardzo.
Pani Danuto, zapraszam mnie jeszcze Ja nie będę rozmawiać.
Dobrze rozmawiać. Z lekarka chcę z panią rozmawiać.
Aha,
Ojejku, 5-6 minut i to już jest całość.
Lewandowska, słucham?
Dobra. Proszę uprzejmie, proszę uprzejmie. Cukru teraz serdeczku.
Możemy puścić.
Maciek chyba nie słyszy, nie? Że ja
A jest, to może rozmawia. Ja nie będę, panie Henryku, z panem rozmawiać. Oszukano mnie, że dzwoni pani z Centrum Specjalistycznego.
Boże.
Danuto, zapraszam ze mną jeszcze.
Ja z panią nigdzie, pani jest, rządzi się, aby pani tu mieszkała, proszę mi opuścić dom.
Pani Danuto, ja
To jest dom mojej córki. Proszę mi wyjść z mojego domu, z naszej córki.
tylko wyjdę, ale potrzebuję wszystkie leki męża. Pani
Nie ma, ma pani wszystkie już leki, jakie są.
na pewno. A jeszcze proszę podejść ze mną, bo jeszcze potrzebuję sprawdzić w sypialni te wasze środki.
Wszystkie. Nie ma pani prawa wejść tam.
Mam prawo.
Nie ma już pani wyjść, nie ma
Ze mną zapraszam tutaj.
Proszę panią, tutaj jest napisane, że mamy prawo.
pani, jak była, pani wszystko wzięła. Wszystko nawet pani moje lekarstwa wzięła.
Tutaj jest napisane, że mamy prawo.
Ale pani moje lekarstwa zabrała na serce.
Bo chciała, żeby pan miał ten.
Mówiłam, że tylko to.
Pan prokurator powiedział, że mamy wszystkie leki zabezpieczone, jakie są w domu.
Heniu, słyszysz? Heniek, słyszycie, to moje lekarstwa poszło wszystko, to w torby wielkie, wszystko jak do śmietnika.
Kochana, tak jest.
Heniek, pomóż mi, błagam cię, weź coś zrób. Przecież to jest w końcu Polska albo...
Maklowic Górnych.
No, no.
Tak się jada, czekaj, kakao z żółtkiem i z czym jeszcze?
I z ryżem.
A, dobra.
Taki ryżowy, śmietankę, misiu kochana. Śmietankę.